Także hej, cześć, witajcie, z tej strony Jakubek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przepraszam was bardzo za to, że nie było tak długo odcinków, <clears throat> ale nie miałem zbyt bardzo czasu do nagrywania, ale powróciła seria z Robloxa i dzisiaj przedstawiam wam grę, którą zapewne znacie, i jest to gra o nazwie Counter Blocks, kiedyś Roblox Offensive, ale teraz zwykły Counter Blocks. I dzisiaj będziemy grać w tę gierkę, otwierać skrzynki, zobaczyć, czy jakieś skiny nam fajne wylecą i grać jako SWAT, czyli oddział specjalny policji, oraz jako terroryści, dlatego zaczynamy. Mamy do wyboru albo counterterrorist, czyli oczywiście policję, albo atakujących, czyli terrorystów. I pójdźmy może do terrorystów, czemu nie? Jeśli chodzi o to, to w tej grze terroryści mają za zadanie zaplantować bombę, natomiast policja ma za zadanie nie dopuścić do tego, aby ta bomba została zaplantowana, a gdy już zostanie zaplantowana, muszą ją rozplantować. No i tutaj właśnie jakaś runda już się kończy. Terroryści zaplantowali bombę na A. Jest to mapa oczywiście The Dust. No i policja jakoś no niedobrze sobie radzi z tymi terrorystami. No bo jakoś no nie mogą ich odbić, no i wygrali terroryści, ponieważ wybuchła bomba. No i za chwilę zaczynamy. I tak, mamy 3700, weźmiemy kałaszka i mołotowa i lecimy sobie na mida. Mam kosę, która mi kiedyś wyleciała ze skrzynki, jest to nikt inny jak Huntsman Knife, Ruby dokładnie skin. I powiem wam, że bardzo się z niego cieszę, ale teraz już nie jest tak kolorowo. Poszliśmy sobie na A przez shorta i już jest strzelanka. <clears throat> W takich grach zawsze trzeba pamiętać, żeby plecy patrzeć. Dobra, jeden zabity. No i niestety dobili mnie. W sumie to mogłem poczekać, ale no niestety nie udało mi się. No i tym razem wygrali policjanci, czyli oddział SWAT. Zaczynamy kolejną rundę. Zastanawiam się, czy by nie wziąć SSG, czyli tak zwanego inaczej Scouta, Hot Cocoa. Zobaczmy. Dobra, jeden wyrwał. Leży. Dobra, idziemy. Ogólnie mam dużo skinów, ale do takich fajnych broni nie mam za bardzo. O!
No. Nie trafiłem. Włączam sobie Burst Fire'a. I on się tutaj za łukiem schowam. No niestety nie miałem odpowiedniej broni i mnie zabił jako pierwszy, ale mój kumpel go dobił. I w ogóle bardzo się cieszę, ponieważ na naszym kanale jest już ponad 50 subów, więc widzę, że lubicie mój kanał i lubicie, jak nagrywam moje odcinki, więc teraz będę w miarę regularnie, nie mówię, że regularnie będę wrzucał te odcinki, tylko co tam jakiś czas, na przykład co pół tygodnia będą te odcinki wrzucane. A teraz zaczynamy kolejną rundę. Myślę, że skończymy sobie jeden meczyk i będziemy kończyć ten odcinek. I weźmiemy sobie SSG. I na przykład do tej broni już nie mam skina, ale ona jest fajna, bo jest szybkostrzelna i ma dobrą amunicję, w sensie taką ciężką. A, nie udało mi się. Idę na B i wezmę... Nie, nie biorę save off. W ogóle piłkę sobie można ruszać. O. Myślałem, że już się nie da, bo kiedyś się dało. Także kończymy ten meczyk i to będzie taki krótki odcinek, taki powrotowy naszej serii. Dobra, idziemy sobie. Wchodzimy na mida, a na midzie jest czysto na razie. I tutaj jest jeden zbity. Drugi. Dobra, XM1014. Nie ma, nie ma. Muszę iść przeładować. Mam 10 HP. No niestety. Mogłem <clears throat> zostać, ale ziomek miał 24 HP, więc chciałem go dobić. No ale jak widzicie, no nie udało mi się zbyt bardzo. No i tak to wygląda, no. No, mieliśmy przewagę, jeśli chodzi o liczebność, ale teraz, no ta policja jakoś nam przeszkadza, wam powiem. Widzę chyba Polak, bo Nubik, Ozan Kamil. Tutaj też mamy Polaka. Ostatnio na tym Robloxie jakoś dużo Polaków jest. Nie wiem dlaczego, ale tak bywa. No i nie, wygraliśmy tym razem. Nie, a zabiliśmy wszystkich, no bo widziałem, że tam, myślałem, że on go zabił, ale... Dobra, teraz może weźmy coś... O, mamy bombę. To bierzemy XM1014. Jak mamy bombę, to idziemy na B, bo oni tam rzadko chodzą. XM1014 Spektrum. Dobra, żebym tutaj nie wyszedł czasami. Dobra, No tak czasami bywa. Mówiłem, trzeba patrzeć na plecy. Ale tutaj mi się akurat nie udało. W ogóle jakaś dziewczynka z nami gra. Czekaj. Ona jeszcze żyje? O, zginęła. No, wygraliśmy już 4 rundy. Zostały nam 4 do wygrania, żeby wygrać meczek. Dlatego no, jesteśmy blisko wygranej. Ziomek, plecy. Plecy masz. Plecy. Plecy. No. No i tak niestety przegraliśmy rundę. Zastanawiam się, jaką by broń teraz wziąć. Chyba wezmę SMG, bo SMG rzadko w tej grze używam. I weźmę chyba P90 i lecimy na rush na A, że tak powiem. Ale nie, ta kosa naprawdę jest ładna, no musicie mi przyznać. Chyba jakieś 200 skrzynek otworzyłem, żeby tą kosę. No ale już tam są przeciwnicy, więc nie mogę tak z kosą latać. No ale niestety P90 przeciwko AWP nie jest zbyt dobre. Ogólnie P90 nie jest dobre na daleko. Ale bombkę zaplantowaliśmy i jest duża szansa, że tą rundkę wygramy. Tylko, dobra. I jeden na spawnie i drugi jest do shorta idzie. Ale my mamy na B zaplantowane, nikt o tym nie wie. No i bomba zaraz wybuchnie i wygramy kolejną rundę i zostaną nam tylko 3 do wygrania. Nasi przeciwnicy jakoś tutaj, zobaczmy statystyki. No jestem na samym dole, zrobiłem tylko jednego killa, ale za to 5 asyst. Nikt w moim drużynie, nie wiem czy mogę tak powiedzieć, nie zrobił tylu asyst, więc no w asystach tutaj przeważam. No i co? Wygraliśmy. Teraz tylko jeszcze 3 rundy do wygrania. I kończymy odcinek. Tylko teraz co wziąć? Weźmiemy Nejda i Kevlar. Plus helmet oczywiście. Jakby inaczej. Czekajcie, może sobie... Żadnej broni nie ma, ale tu jest bomba. Dobra. Wezmę Digla, bo zawsze... Nie, to nie jest Digl. No matko, jak mi się pomyliło. Kurczę, ale oni nas tu rozbijają. Twardo. Ja z tym Glockiem to za dużo tutaj nie porobię. Ale widzę, że na A nikt nie poszedł. Dziękuję bardzo. Gdzie jest AWP? Dobra.
Oho. Nie trafiłem. Dobra. Już miałem strzelać, to wyglądało jakbym... Nie, ja chyba go trafiłem, tak? Chyba go trafiłem, no bo ziomek ma 18 HP. Ale niestety rozplantuję to. Nie gadaj, że on nie umie rozplantować. Nie, no umie. Ty nie umie, bez kitu. To zaraz wybuchnie. Jak my to wygramy, to będzie... No ale niestety jego kolega mu pomógł. Ale jakieś 3 sekundy, no i byśmy wygrali, bo ziomek nie ogarniał. Zastanawiam się, co by tutaj teraz zrobić. Dobra, bierzemy AWP. Na twardo. Tutaj też mam ładnego skilla. Skina, Boże, skina, nie skilla. No, wystaw się. No. A, przechodził. Dobra, jeden wyrwał. Nie trafiłem. Nie! Dobra, idziemy na A. <clears throat> No bo dobra, chodźmy na mida. Żeby mi z shorta tu nikt nie wyskoczył. Ziomek mnie... Na początku mnie typ nie widział. No i znowu zabił mnie ten nubek. Ale bomba jest zaplantowana i chyba na B? Czy na A? Chyba na A, tak? Rozumiem? Tak, na A. Ale chyba rozplantują, bo ziomek sobie gdzieś uciekł w ogóle. Ale nie, wygraliśmy, bomba wybuchła. I zostały nam 2 rundy do wygrania meczu. Musimy się dobrze postarać. Dobra, bierzemy... Tej broni najbardziej nienawidzę w tej grze, ale jak już ją mam, to czemu nie wykorzystać? No jak? Trafiłem ziomka chyba z 10 razy, a... No dobra, dopiero teraz.
Dobra, panowie, musicie się opanować. No i wygraliśmy. No i będziemy teraz mieli match pointa i się skończy ten odcinek, ale to jest taki krótki odcinek powrót. No nie wiem, jak to powiedzieć, ale jest to odcinek taki przypominający, jakby to powiedzieć, o naszej serii, o mnie. Dobra, jak to mi... Dobra, nie ma po co tak strzelać na pałę, idziemy na środek. Czyli na mida. Nie wiem, czemu ja nie zauważyłem typka. I to ten goblin znowu, no. <clears throat> Dobra, i my widzę, że tutaj nacieramy na A. Twardo. Tylko będziemy plantować paczkę, tak? Tak, ziomek ma C4. Tylko tam od shorta idzie, no i niestety zabity. O, ziomek, nie, co ty robisz? No i niestety przez jakiegoś randomowego typa przegraliśmy tę rundę. No ale nadal mamy match pointy, musimy to jakoś wykorzystać. I weźmy SMG i MP5. Ta broń jest fajna, w miarę nawet celna i w miarę nawet, słuchajcie, na daleki ten, tylko minusem tej broni jest szybkostrzelność, no bo... No i niestety, ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i cześć!